Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Zapraszam Was na odcinek transferowy, a więc spojrzymy na najnowsze spekulacje transferowe. Oczywiście mówimy cały czas o Polsce, a więc to, co w trawie piszczy w Ekstraklasie. Zanim jednak ta lista transferowa, zachęcam Was do przycisku subskrybuj, także jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to jest właśnie Wasz moment. Pamiętajcie także o możliwości lajków w górze pod filmem i o funkcji dzwoneczek. A teraz czas na listę. Pierwszym nazwiskiem na liście jest Michał Chrapek, pomocnik Piasta Gliwice, ma kontrakt w Gliwicach ważny do czerwca tego roku. Autor 3 bramek i 6 asyst, może trafić do Zagłębia Lubin. Chrapek grał w kilku ekstraklasowych klubach, m.in. Wisła Kraków, Śląsk Wrocław, Lechia i właśnie Piast. No i zazwyczaj przechodził do tych klubów po wygaśnięciu umowy. Był łączony także z Widzewem Łódź. Mówiło się o transferze nawet tej zimy, bo Widzew szukał zbrojeń. Zresztą widać to po wynikach Beniaminka, że no zdecydowanie jesień była lepsza niż wiosna. No i jeśli chodzi o tak słabą formę, o ten regres, no to gdzieś tam wskazuje się przede wszystkim na brak wzmocnień. Wracając do Chrapka, jest to naprawdę zasłużony etatowy ligowiec, który może pomóc drużynie Waldemara Fornalika od nowego sezonu. Natomiast jeśli chodzi o jego ewentualne przenosiny do Widzewa, które no zakończyły się klapą, poszło tam ponoć, tak podaje Weszło, o wysokie oczekiwania finansowe Chrapka. Także być może za rok nie będziemy go oglądać w koszulce Piasta, tylko Zagłębia Lubin. Kolejne nazwisko na liście i cały czas jesteśmy w Lubinie, to jest Tomasz Pieńko, a więc napastnik Miedziowych, który ma kontrakt do czerwca 2024 roku. Strzelił w tym sezonie 2 bramki i zaliczył jedno ostatnio podanie. Może trafić do Rakowa. Generalnie sporo tutaj tych transferów powiązanych jest właśnie z medalikami, no bo wiadomo, zbrojenia, zbrojenie na Ligę Mistrzów. Marek Papszun odchodzi, natomiast Dawid Szwarga chce budować zespół na swoją modłę. Michał Świerczewski, Piotr Obidziński, a więc kolejno właściciel i prezes chcą pomagać mu, dostarczając kolejnych piłkarzy. Być może Pieńko trafi do Rakowa, natomiast gdzieś tam w świetle ewentualnego, czy właściwie już przyklepanego transferu Łukasza Zwolińskiego z Lechii, ten ruch wydaje się mało prawdopodobny, natomiast nie możemy przejść obojętnie koło Pieńki. Bardzo zdolny, młody napastnik, miałem okazję go oglądać dość bliska w meczu Cracovia Zagłębie, także naprawdę ma gaz, ma wykończenie, ma też taki, powiedziałbym, niesamowity zmysł odnajdywania się w polu karnym, czyli coś, co jest absolutnie cechą wrodzoną u najlepszych dziewiątek. Być może zostanie w Zagłębiu na kolejny sezon, a jeżeli nie, no to właśnie możliwe jest jego odejście do Rakowa Częstochowa. Kolejne nazwisko na liście Dawid Drachal, napastnik Miedzi Legnica, kontrakt do czerwca 2025 roku. Strzelił 3 bramki w 18 meczach w tym sezonie, natomiast przede wszystkim mówimy o bardzo młodym wieku, bowiem 2005 rocznik, więc 18-letni napastnik może trafić do znów Rakowa, czyli tutaj rzeczywiście mamy dużo tych transferów powiązanych z Rakowem. Ten ruch wydaje się bardziej prawdopodobny niż ściągnięcie Pieńki, bowiem gdzieś tam już to zostało potwierdzone przez topowych dziennikarzy, między innymi Tomasz Włodarczyk o tym pisał, czy Piotr Koźmiński z WP. Bardzo ciekawy piłkarz, Drachal, właściwie też go oglądałem dość bliska w meczu Cracovia Miedź, tam nawet strzelił bramkę.
na 0-1. W każdym razie jest szybki, jest bardzo dynamiczny, no i gdzieś tam powiedziałbym jako napastnik ma dużo takich cech pomocnika, bo potrafi wchodzić w wolne przestrzenie, odlepia się od obrońcy, dużo jeszcze może pokazać, no to właściwie zaczyna swoją karierę. Natomiast jestem ciekaw, jakby to ewentualnie wyglądało w Rakowie, gdzie jest bardzo duża konkurencja, ale gdzieś tam ewentualnie w świetle awansu Rakowa do europejskich pucharów, no i tego nadmiaru meczów, umówmy się, mam wrażenie, że będzie mógł Drachal otrzymywać swoje szanse, a jeżeli nie, no to być może wypożyczenie na rundę, powrót, no i ogrywanie się w drużynie mistrza Polski. Kolejne nazwisko na liście i tutaj mówimy o prawdziwej gwieździe Ekstraklasy, bowiem John Yeboah, kontrakt w Śląsku do czerwca 2025 roku, autor aż 11 bramek i asysty. Natomiast no, a propos tego kontraktu, który jeszcze obowiązuje przez 2 lata, to wszystko może być nieważne, bowiem Śląsk być może spadnie. Obecnie znajduje się w strefie spadkowej, bo nagrywam ten odcinek przed 33. kolejką, a więc te kluczowe mecze Śląska i tak samo Wisły Płock przed nami, bowiem być może nafciarze też będą, oczywiście są zamieszani w strefę spadkową. Natomiast wracając do Yeboaha, jeśli Śląsk spadnie, wówczas uruchamia się klauzura, która pozwala piłkarzowi odejść za darmo, no po prostu Śląsk nie będzie go w stanie zatrzymał i na tej okazji chce skorzystać Raków. Mam wrażenie, że to są mistrzowie, jeśli chodzi o wyciąganie takich ciekawych, nieoczywistych piłkarzy, natomiast no, kto śledzi regularnie Ekstraklasę, ten wie, że Yeboah jest wyróżniającym się piłkarzem, więc w sumie nieoczywistym bym go nie nazwał, natomiast wśród lepszych kolegów na 100% jest w stanie rozwinąć skrzydła i stać się jeszcze lepszym piłkarzem. Piłkarz, który przecież ciągnie ten wózek o nazwie Śląsk Wrocław koło Erika Exposito, najbardziej wyróżniająca się postać w ofensywie Śląska. Natomiast jeśli Yeboah trafi do Rakowa, no to na pewno będzie taki ciekawy transfer dla medalików, bowiem mistrz Polski nie będzie musiał się specjalnie wykosztować. Kolejne nazwisko na liście i tutaj też powiedziałbym, że taki hicior. Mowa o Tymoteuszu Puchaczu, który może trafić do Lecha Poznań. Obecnie jest piłkarzem Unionu Berlin, natomiast ostatnie pół roku, czyli wiosnę 2023, spędził w greckim Panathinaikosie. Tam średnio mu się wiodło, jeśli tak to mogę określić, bowiem 16 spotkań w Panathinaikosie, tylko 3 od początku. W Unionie to jest 6 meczów okraszonych jedną bramką, natomiast no, w tej drużynie Ursa Fischera no, jest to tylko piłkarz marginalny. Cała ta jego niemiecka przygoda, no mówiąc wprost, jest bardzo nieudana. Ten transfer do Lecha może wypalić i może mieć ręce i nogi, jeśli na przykład spojrzymy na historię Dawida Kownackiego, czyli piłkarza, który przed rokiem trafił do Lecha, pół roku spędził w Poznaniu, pomógł Lechowi na stulecie klubu wywalczyć mistrzostwo i również tak samo jak teraz Puchacz znalazł się na zakręcie swojej kariery. No i gdzieś tam w odnalezieniu swojej formy może wrócić do Poznania, czyli do środowiska, które zna. No i mam wrażenie, że stać się gwiazdą, no patrząc niestety na poziom polskiej klubowej piłki. Natomiast to na pewno będzie dla niego in plus. Pytanie tylko, czy będzie chciał wrócić, no bo umówmy się, krok w tył, jeśli nie dwa kroki w tył. Natomiast no najpewniej ta przygoda w Unionie nie ma przyszłości, więc tak czy siak będzie musiał znaleźć nowego pracodawcę, ale w mojej opinii taki transfer do Lecha, no i regularna gra, nie ma co się oszukiwać, tak samo w świetle między innymi odejścia Pedro Rebocho, który już jest łączony z kilkoma innymi klubami, naprawdę byłaby w mojej opinii na pewno w porządku. Kolejne nazwisko na liście, cały czas zostajemy w Poznaniu, mowa tutaj o bramkarzu, a więc Bartosz Mrozek, któremu kończy się wypożyczenie w Stali Mielec, wróci do Wielkopolski. Bilans Mrozka w koszulce Stali to jest 32 spotkania, 38 puszczonych bramek, natomiast aż 11 czystych kont. Szczerze mówiąc, jestem trochę zdziwiony, że kapituła Ekstraklasy nie umieściła Mrozka w nominowanych do nagrody bramkarza sezonu, bo naprawdę dobry sezon w jego wykonaniu, no zwłaszcza jesień, natomiast teraz na wiosnę, kiedy Kamil Kiereś przejął ten zespół i nastąpiło pewne odrodzenie, no to również jest wyróżniająca się postać w drużynie z Podkarpacia. Na pewno ma duże szanse, by walczyć o miejsce w bramce Lecha, bowiem część osób wskazuje wprost, że często piętą achillesową Lecha Poznań, czy w europejskich pucharach, czy w Ekstraklasie, no jest mimo wszystko Filip Bednarek. Chciałbym zobaczyć Mrozka, który rywalizuje z Bednarkiem o tą bluzę z numerem 1, bo naprawdę ambicji mu odmówić nie można, jest młody, jest perspektywiczny, więc no po pierwsze Lech może na niego postawić, spędzi sezon przy Bułgarskiej i być może go Lech wytransferuje, patrząc na tą fantastyczną politykę transferową Kolejorza, który wypuszcza najzdolniejszych piłkarzy co rok i zarabia na nich grube miliony. Natomiast no, na pewno to będzie ciekawa historia, bo ta przygoda ostatnia Lecha z bramkarzami jest nieudana. Rudko, Holec, no piłkarze wydawałoby się ściągnięci jakoś przypadkowo, jak oni tam mieli prawo się znaleźć. To na pewno też będzie dobre dla samego Bednarka, który poczuje taki oddech rywalizacji, no bo gdzieś tam to zawsze napędza piłkarzy, kiedy muszą rywalizować. No a wiadomo, miejsce w bramce jest tylko jedno. Kolejne nazwisko na liście to jest Ghayas Zahid. Kontrakt do czerwca 2023 roku, natomiast zapytacie mnie pewnie, kto to w ogóle jest. Strzelił 4 bramki, zanotował 5 asyst w koszulce Ankara Gücü. To jest turecka drużyna, on jest kapitanem tego zespołu, Norweg, ofensywny pomocnik i ma zastąpić ewentualnie Josue, czyli transfer Ankara Gücü Legia. Natomiast jeżeli to miałoby się zmaterializować, no to rzecz jasna Josue musiałby Legię opuścić. Jeżeli śledzicie Ekstraklasę czy mój kanał, bo ja też o tym często wspominam, cały czas trwa batalia transferowa w sprawie Josue, bowiem Legia chce Portugalczyka zatrzymać. Kapitan Legii, no wydawałoby się, ma inne plany, natomiast cały czas trwają rozmowy. Kością niezgody oczywiście, jak to zwykle bywa w życiu, są pieniądze. Natomiast z tego, co ostatnio czytałem, na Legia.net wypowiadał się Jacek Zieliński, czy generalnie środowisko Legii jest teraz bardzo blisko do tego, By Josue przedłużył swoją umowę, wiadomo, na lepszych warunkach finansowych, natomiast no nie na tyle dobrych, na ile życzyłby sobie Josue jego agent. Natomiast jeśli Josue przedłużyłby umowę w Legii, no to transfer wspomnianego Zahida z Ankaragücü nie wchodziłby oczywiście w grę. Ostatnie nazwisko na liście, no i to też jest postać, która często jest tutaj w tych moich transferowych newsach wymieniana, to jest Kacper Tobiasz, bramkarz Legii Warszawa, kontrakt do 2026 roku, 26 spotkań w tym sezonie, 28 puszczonych bramek, 10 czystych kont. Pewnie tych meczów byłoby zdecydowanie więcej, natomiast no, w rundzie wiosennej Tobiasz był kontuzjowany, leczył się, miał uraz, no i gdzieś tam kilka spotkań przepuścił. Swoją drogą świetnie wyglądał Dominik Hładun, czyli ta w teorii trójka, która sobie radziła fenomenalnie między słupkami Legii. Natomiast gdzie Tobiasz może trafić? Mówiło się o Wolfsburgu, bowiem skauci niemieckiego klubu go obserwowali na którymś ze spotkań Ekstraklasy. Mógłby trafić, takie są najnowsze informacje i przecieki, do AS Romy. Duża nazwa, wielka firma i no i coś rzeczywiście wspaniałego, gdyby trafił pod skrzydła Jose Mourinho, grałby z Nicolą Zalewskim. Natomiast jest jeden szkopuł, czy właściwie taki, powiedziałbym, ciekawy wątek właściwie tego ewentualnego transferu, bowiem nie wskoczyłby od razu do bramki Romy, to w ogóle jak to brzmi, jak jakiś zarzut, natomiast generalnie koncepcja ewentualna tego ściągnięcia Tobiasza do Rzymu byłaby taka, że przez rok mógłby się ogrywać, mógłby trenować pod okiem Mourinho, ale też patrzeć na Rui Patricio, a więc doświadczonego portugalskiego bramkarza, któremu został rok kontraktu w Romie. No i właśnie plan by był taki, że Patricio dograłby sezon 23-24 w Rzymie, Tobiasz byłby jego zmiennikiem, pewnie by notował jakieś występy, no a później wskoczyłby do bramki Romy jako już taki pełnoprawny, doświadczony bramkarz, który poznał trochę kultury, języku, treningu, który by trochę okrzepł, no i stałby się już naprawdę zdecydowanie lepszym piłkarzem. Czyli podobny, powiedziałbym, podobna historia co Wojciech Szczęsny i ten transfer Roma-Juventus, kiedy uczył się od Gianluigiego Buffona, później wskoczył do bramki, bo to był taki, powiedziałbym, sezon z mniejszą liczbą występów, ale dostawał regularnie szansy, no i potem już został pełnoprawną jedynką. Dzięki, to by było na tyle, jeśli chodzi o listę transferową. 8 nazwisk, 8 ciekawych spekulacji, mam nadzieję, że o tym nie słyszeliście. Oczywiście kilka jeszcze się pojawi, no bo na przestrzeni następnych tygodni, kiedy przestanie nam niestety grać Ekstraklasa, mam zamiar wypuszczać takie materiały bardziej, powiedziałbym, publicystyczne, z jakimś komentarzem, no niekoniecznie poświęcone konkretnemu spotkaniu, z prostej przyczyny, że będzie przerwa. Zachęcam serdecznie do przycisku subskrybuj, nie zapomnijcie także o kciuka w górze pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.